Witajcie, w tym filmie chcę opowiedzieć o Napoleonie. Bez względu na to, czy uważacie go za tyrana czy geniusza, na pewno każdy z was o nim słyszał. Postaram się przybliżyć jego historię, rysując jego portret. Napoleon urodził się w roku 1769 na francuskiej wyspie Korsyka w rodzinie o korzeniach włosko-francuskich. Już jako mały chłopiec wykazywał zainteresowanie sprawami wojskowymi oraz charakteryzował się bardzo wysokim ilorazem inteligencji. Rodzice postanowili wysłać go do szkoły wojskowej, najpierw w Brienne, a później trafił do Akademii Wojskowej w Paryżu. Po ukończeniu tej elitarnej szkoły Napoleon uzyskał stopień podporucznika we francuskiej artylerii. Podczas rewolucji francuskiej Napoleon stanął po stronie partii Jakobinów, dzięki czemu uniknął gilotyny w czasie Wielkiego Terroru. Następnie w latach 1796-97 jako dowódca na froncie włoskim odniósł zwycięstwo nad armią austriacką oraz tworząc legiony polskie we Włoszech po raz pierwszy mógł przekonać się, jak dobrymi żołnierzami są Polacy. Kolejną jego wielką wyprawą była podróż do Egiptu. Jego celem było zdobycie tego kraju oraz pokonanie Anglików. Jednak armia angielska, a zwłaszcza jej flota, była zbyt dobrze przygotowana do wojny. Wyprawa zakończyła się militarnym niepowodzeniem, ale dzięki temu, że Napoleon był zafascynowany historią starożytną i zabrał na wyprawę wielu naukowców, udało odkryć się tak zwany kamień z Rosetty, dzięki czemu Jean-François Champollion odczytał pismo starożytnych Egipcjan hieroglify. Po powrocie do Francji Napoleon razem z kilkoma przywódcami rewolucji francuskiej postanowił przeprowadzić zamach stanu. Miało to miejsce 18 Brumera według kalendarza rewolucyjnego, to znaczy w listopadzie roku 1799. W wyniku tego zamachu stanu Napoleon we Francji jako konsul, mimo że władzę we Francji miało sprawować trzech konsulów, Napoleon w praktyce władzę sprawował samodzielnie jako pierwszy konsul. Już w tym okresie dał się poznać jako bardzo dobry zarządca i prawodawca. Do jego największych osiągnięć należą stworzenie kodeksu prawa zwanego Kodeksem Napoleona, którego niektóre artykuły do dzisiaj obowiązują w prawie francuskim. Kolejnym jego osiągnięciem było podpisanie konkordatu i przywrócenie we Francji Kościoła katolickiego. Także pośrednio Napoleon przysłużył się do rozwoju Stanów Zjednoczonych, ponieważ aby załatać dziurę we francuskim budżecie postanowił sprzedać Amerykanom Luizjanę obejmującą około 2 milionów kilometrów kwadratowych, co stanowi obecnie około 1/4 powierzchni USA. W 1804 roku Napoleon postanowił skończyć z utrzymywaniem pozorów, że władzę we Francji sprawuje trzech konsulów i koronował się na cesarza. Ale jak sam zaznaczył, nie był cesarzem Francji, tylko cesarzem Francuzów. Co miało znaczyć, że Napoleon nie wrócił już do monarchii absolutnej, tak znienawidzonej przez Francuzów, oraz to, że zachowa zdobycze rewolucji, zasady Wolności, równości i braterstwa. Po koronacji Napoleon przystąpił do realizacji swojego największego marzenia, to znaczy do podboju Europy. Już jako uczeń w szkole wojskowej w opinii kolegów był odludkiem i wolał poświęcać czas na naukę oraz czytanie książek, zwłaszcza o strategii wojskowej, zamiast na zabawy i imprezowanie z kolegami. Przeciwnicy Napoleona wiedzieli, że nie mają szans w pojedynkę pokonać wówczas najpotężniejszego kraju, jakim była Francja, dlatego zawierali sojusze, tworząc koalicje. Takich koalicji antyfrancuskich, antynapoleońskich było aż 6. Ich przywódcami była Wielka Brytania, Rosja, Prusja, Prusy oraz Austria. Do największych zwycięstw Napoleona nad koalicjami antyfrancuskimi należą zwycięstwa w roku 1805 pod Ulm i Austerlitz, w 1806 pod Auerstedt i Jeną, czy w 1807 pod Frydlandem oraz w 1809 w bitwie pod Wagram. Po wygraniu kampanii wojennych Napoleon podbił lub uzależnił od siebie większość terytorium Europy, takie kraje jak Hiszpania, Włochy, Niemcy, Holandia, Belgia, Szwajcaria. W wielu z tych krajów Napoleon na tronie obsadzał członków swojej rodziny, jak miało to miejsce w Hiszpanii, we Włoszech czy w Holandii, lub zaufanych dowódców wojskowych, jak miało to miejsce w przypadku Szwecji, gdzie do dzisiaj na tronie zasiada dynastia Bernadotte. Na drodze do podboju całej Europy zostały Napoleonowi właściwie tylko dwa kraje: Królestwo Brytyjskie i Królestwo Rosyjskie. Ponieważ Wielka Brytania jest wyspą, Napoleon nie mógł dokonać na nią inwazji. Były różne plany, aby dokonać tej inwazji drogą morską, natomiast były one nie do zrealizowania, ponieważ flota brytyjska panowała niepodzielnie na morzach i oceanach. Dlatego Napoleon postanowił, że zmusi wszystkie europejskie kraje do blokady kontynentalnej Wielkiej Brytanii, przez co odetnie ją od dostaw surowców oraz od rynku zbytu dla towarów angielskich, doprowadzając do bankructwa Wielką Brytanię. Jak się później miało okazać, blokada kontynentalna okazała się nieskuteczna i Napoleon postanowił zorganizować ogromną wyprawę i pokonać ostatniego przeciwnika na lądzie, czyli Cesarstwo Rosyjskie. W 1812 roku zebrał ogromną armię, bo liczącą około 600 tysięcy żołnierzy, w skład której wchodziło także około 100 tysięcy Polaków. Jako sojusznicy Napoleona wystawiliśmy tak ogromną armię, ponieważ Napoleon łudził nas obietnicami odzyskania przez Polskę niepodległości, zakładając Księstwo Warszawskie. Na początku kampania rosyjska przebiegała bardzo pomyślnie, ponieważ Napoleon pokonał armię rosyjską pod Smoleńskiem, Przełamał także opór pod Borodino i doszedł aż do Moskwy. Jednak Rosjanie, nie mogąc pokonać Napoleona w polu walki, zastosowali taktykę, którą niejednokrotnie przynosiła im zwycięstwo, a mianowicie taktykę spalonej ziemi. Polegała ona na paleniu wsi oraz zapasów żywności na drodze armii Napoleona. Napoleon w Moskwie przezimował około miesiąca, jednak musiał się wycofać, a podczas odwrotu z wielkiej armii nie zostało praktycznie nic, ponieważ większość żołnierzy zginęła lub zdezerterowała. Po powrocie do Francji Napoleon zebrał jeszcze raz około 150-tysięczną armię i wyruszył do Niemiec, gdzie w październiku 1813 roku pod Lipskiem doszło do jednej z największych bitew XIX wieku, nazwanej później Bitwą Narodów. Po jednej stronie wzięły udział wojska francuskie, włoskie, Saksonii oraz Polacy z Księstwa Warszawskiego. Natomiast po drugiej stronie szósta koalicja antyfrancuska, Rosjanie, Prusacy, Austriacy oraz Szwedzi. Ze względu na prawie dwukrotną przewagę wojsk antyfrancuskich oraz zdradę części sojuszników z Saksonii, Napoleon przegrał tą bitwę, w czasie której zginął także dowódca armii Księstwa Warszawskiego Józef Poniatowski. Po tej porażce Napoleon został zmuszony do abdykacji oraz zesłany na wyspę Elba. Przywódcy europejscy zwołali kongres w Wiedniu, aby podjąć decyzję o przyszłości Europy. Natomiast w tym czasie Napoleon uciekł z Elby i 1 marca wylądował na Riwierze Francuskiej. Zebrał ponownie wielką armię, ponieważ jednostki wysyłane przeciwko niemu z nim walczyć się do niego przyłączały. Powrócił do Paryża, gdzie odzyskał władzę, a następnie w czerwcu wyprawił się z armią do Belgii, gdzie doszło do ostatniej bitwy w karierze Napoleona. Zakończyła się ona porażką. Miało to miejsce 18 czerwca 1815 roku. Dokładnie 100 dni od ucieczki Napoleona z Elby, dlatego nazywamy ten okres 100 dniami Napoleona. Po tej bitwie Napoleon został jeszcze raz schwytany i zesłany na wyspę, tym razem z dala od Europy, na Oceanie Atlantyckim, na wyspę Świętej Heleny, gdzie w 1821 roku zmarł, a później został pochowany w Pałacu Inwalidów w Paryżu. Podsumowując, Napoleon jest jedną z najbardziej fascynujących postaci historycznych, rozpoznawalną na całym świecie. Przez jednych uważany za geniusza, przez innych za tyrana, pozostawił po sobie dziedzictwo, które trwa do dzisiaj. Dziękuję.